Ma zaledwie dwadzieścia siedem lat, a jej nazwisko od długiego czasu nie schodzi z nagłówków mediów. Aktorka, piosenkarka, influencerka i jedna z najcenniejszych marek osobistych w Polsce. Jedni ją podziwiają, inni krytykują, ale jedno jest pewne. Julia Wieniawa doskonale wie, jak zamienić popularność w realne pieniądze. W tym filmie pokażemy, jak wyglądała jej droga na szczyt, gdzie mieszka, w co inwestuje i ile naprawdę może zarabiać jedna z największych gwiazd młodego pokolenia w Polsce. Julia Wieniawa-Narkiewicz urodziła się dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Warszawie. Jej nazwisko od lat regularnie pojawia się zarówno w kontekście świata filmu, muzyki, jak i wielkich kampanii reklamowych. Jej kariera rozwijała się szybko, ale nie była dziełem przypadku. Julia już od najmłodszych lat była związana ze światem sztuki. Wychowywała się w artystycznym środowisku, a aktorstwo interesowało ją już jako dziecko. Uczęszczała na zajęcia teatralne i castingowe, a pierwsze doświadczenia sceniczne zdobywała jeszcze jako nastolatka. Przełom w jej karierze przyszedł stosunkowo wcześnie. Szeroka publiczność poznała ją dzięki serialowi Rodzinka kropka p l, w którym wcieliła się w rolę Pauliny. To właśnie ta produkcja otworzyła jej drzwi do świata telewizji i sprawiła, że jej twarz zaczęła być rozpoznawalna w całej Polsce. Po sukcesie serialowym jej kariera zaczęła nabierać tempa. Julia Wieniawa regularnie pojawiała się w kolejnych produkcjach telewizyjnych, między innymi w popularnych serialach obyczajowych, co ugruntowało jej pozycję jako jednej z najbardziej obiecujących młodych aktorek. Z czasem zaczęła otrzymywać również propozycje ról filmowych. Wystąpiła w głośnych produkcjach kinowych takich jak Kobiety Mafii, W lesie dziś nie zaśnie nikt czy Small World. Były to filmy różnorodne gatunkowo, często kontrowersyjne, ale dzięki nim Wieniawa udowodniła, że nie chce być zamykana w jednej szufladce i nie boi się trudniejszych tematów. Równolegle z karierą aktorską rozwijała się jej obecność w programach rozrywkowych. Ogromnym medialnym przełomem był udział w programie Taniec z Gwiazdami, pokazując widzom zupełnie inną stronę swojej osobowości, ogromną determinację, dyscyplinę i zdolność do ciężkiej pracy. Z czasem zaczęła pojawiać się również w roli ekspertki i jurorki w programach rozrywkowych takich jak Mam Talent, co dodatkowo wzmocniło jej wizerunek jako osoby medialnie wszechstronnej mimo młodego wieku. Równolegle do kariery aktorskiej i telewizyjnej Julia Wieniawa rozwijała swoją trzecią, bardzo ważną ścieżkę – muzykę. Zadebiutowała jako piosenkarka, początkowo spotykając się z mieszanymi reakcjami. Jednak z czasem, konsekwentnie wydając kolejne single i albumy, zbudowała własną pozycję na polskiej scenie pop. Jej utwory zaczęły zdobywać miliony odsłuchań w serwisach streamingowych, a koncerty przyciągały młodą publiczność. Muzyka przestała być dodatkiem do aktorstwa, a stała się pełnoprawnym filarem jej kariery. Na przestrzeni kilku lat Julia Wieniawa przeszła drogę, którą wielu artystom zajmuje całe dekady. Od nastoletniej aktorki serialowej stała się jedną z najbardziej wpływowych kobiet młodego pokolenia w Polsce. Dziś jest obecna w kinie, telewizji, muzyce i mediach społecznościowych, a każdą z tych przestrzeni potrafi wykorzystać do dalszego rozwoju. Wraz z rosnącą popularnością i kolejnymi sukcesami zawodowymi w życiu Julii, coraz większą rolę zaczęły odgrywać pieniądze i sposób ich lokowania. Aktorka nigdy nie ukrywała, że myśli o finansach w bardzo świadomy sposób i od początku kariery traktowała zarabianie nie tylko jako efekt uboczny popularności, ale jako realne narzędzie do budowania niezależności i bezpieczeństwa. Mimo młodego wieku zgromadziła spory majątek, a znaczną jego część ulokowała w nieruchomościach.
Na co dzień Julia Wieniawa mieszka w Warszawie w dwupoziomowym apartamencie na Żoliborzu. To jedna z najbardziej prestiżowych i zielonych dzielnic stolicy, ceniona za spokój, kameralną zabudowę i bliskość centrum. Apartament urządzony jest w nowoczesnym stylu, z dużą dbałością o detale, co wielokrotnie można było zobaczyć na publikowanych przez nią materiałach w mediach społecznościowych. Całość kosztowała ją dwa miliony złotych, ale nie ma się co dziwić, skoro za samą zieloną sofę gwiazda zapłaciła aż dziewięćdziesiąt tysięcy. To właśnie tam aktorka spędza większość czasu pomiędzy projektami zawodowymi i traktuje to miejsce jako swoją główną bazę. Żoliborz to jednak tylko jedna z jej nieruchomości. Aktorka od lat inwestuje w mieszkania, które przeznacza na wynajem. Niedawno pochwaliła się zakupem dwupokojowego mieszkania w jednej z warszawskich kamienic. Lokal został przez nią gruntownie wyremontowany, urządzony od podstaw, a następnie wprowadzony na rynek najmu. Jak sama podkreślała, inwestowanie w nieruchomości to dla niej jedna z najbezpieczniejszych form lokowania kapitału. Warto dodać, że swoje pierwsze mieszkanie kupiła już w wieku osiemnastu lat, co w realiach polskiego rynku nieruchomości jest sytuacją wyjątkową. W jednym z wywiadów Wieniawa przyznała wprost, że od zawsze wiedziała, iż będzie bogata. Podkreślała, że kocha zarabiać pieniądze i że została wychowana w bardzo konkretny sposób.
Bieda to jest stan umysłu. Czy nie chcesz w to wchodzić?
Niestety, ale też tak uważam.
No. To jak tym dzieciakom, którzy bardziej ciebie słuchają?
Ja wiem, że to jest kontrowersyjne, ale ja, wiesz, ja wcale nie pochodzę z w ogóle bogatej rodziny. I ja już jako dziecko czułam, po prostu wiedziałam to w głowie, co mnie w życiu czeka. Jakby, nie wiem, nieświadomie afirmowałam trochę to, to swoje życie i ja, ja zawsze wiedziałam, że na wszystko będzie mnie stać, na co będę chciała, a wcale nie jestem z bogatej.
Naprawdę wiedziałaś, tak?
Ja to, to czułam w, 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 w trzewiach.
Okej.
Dużą rolę w jej podejściu do pracy i finansów odegrała mama, która nauczyła ją systematyczności, odpowiedzialności i tego, że sukces nie bierze się znikąd. To właśnie dzięki temu, zamiast wydawać pierwsze duże pieniądze wyłącznie na luksusy, zaczęła je inwestować. Poza mieszkaniami w Warszawie Julia Wieniawa zdecydowała się również na zakup nieruchomości zupełnie innego typu. Niedawno media obiegła informacja, że aktorka kupiła domek położony w środku lasu, z dala od miejskiego zgiełku. To miejsce, które ma zapewniać jej ciszę, prywatność i możliwość odpoczynku od intensywnego życia zawodowego. Tego typu nieruchomości uchodzą dziś za luksus dostępny dla nielicznych, a sam fakt zakupu domku w takiej lokalizacji tylko potwierdza skalę jej możliwości finansowych. Dla Wieniawy to nie tylko inwestycja, ale również przestrzeń do regeneracji i odcięcia się od medialnego szumu. Styl życia Julii Wieniawy widać również w wyborze samochodu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku aktorka zdecydowała się na zakup Porsche Macan T. To sportowy S U V klasy premium, który łączy komfort codziennej jazdy z bardzo dobrymi osiągami. Samochód napędzany jest dwulitrowym silnikiem benzynowym o mocy około dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych i przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w około sześć sekund. W momencie zakupu cena tego modelu przekraczała trzysta tysięcy złotych, a w zależności od konfiguracji mogła być jeszcze wyższa. To auto doskonale wpisuje się w jej wizerunek. Nowoczesne, dynamiczne i prestiżowe, ale jednocześnie praktyczne. Całość tego obrazu pokazuje, że Julia Wieniawa bardzo świadomie buduje swoje zaplecze finansowe. Z jednej strony pozwala sobie na luksusowe wybory, z drugiej myśli długofalowo i inwestuje w nieruchomości, które mają przynosić jej stabilny dochód przez lata. Jak na osobę przed trzydziestką jest to strategia rzadko spotykana, ale właśnie ona sprawia, że dziś Julia Wieniawa nie jest tylko gwiazdą show biznesu, lecz także osobą, która doskonale rozumie wartość pieniędzy i potrafi nimi zarządzać.
Jednym z najbardziej interesujących wątków w historii Julii Wieniawy są jej zarobki, bo to właśnie one najlepiej pokazują, jak skutecznie potrafiła zamienić popularność w realne pieniądze. Choć sama aktorka rzadko mówi wprost o konkretnych kwotach, skala jej działalności zawodowej i medialnej sprawia, że dziś jest uznawana za jedną z najlepiej zarabiających kobiet młodego pokolenia w polskim showbiznesie. Źródeł jej dochodów jest kilka i wszystkie są bardzo dobrze rozwinięte, jednak jednym z kluczowych pozostaje aktorstwo. Julia Wieniawa regularnie pojawia się zarówno w produkcjach kinowych, jak i serialowych, a jej nazwisko od lat przyciąga widzów i producentów. Stawki aktorskie w Polsce są mocno zróżnicowane i zależne od projektu, ale przy jej rozpoznawalności można mówić o najwyższej półce wynagrodzeń wśród młodych aktorek. Media wielokrotnie próbowały oszacować konkretne kwoty. Super Express wyliczył, że za udział w produkcji Chłopi Julia Wieniawa miała otrzymać około stu tysięcy złotych. Z kolei występ w dwóch sezonach serialu Teściowie według doniesień medialnych miał być wart nawet milion złotych. Dużo emocji wzbudziły również informacje dotyczące powrotu serialu Rodzinka kropka p l. Według portalu Pudelek Julia Wieniawa ma być jedną z najlepiej zarabiających gwiazd nowej odsłony produkcji, a jej stawka za jeden sezon miałaby wynosić od dwustu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy złotych w zależności od liczby dni zdjęciowych. Dla porównania, według tych samych doniesień, Małgorzata Kożuchowska mogłaby liczyć na dwieście do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, podobnie jak Tomasz Karolak. Trzeba jednak podkreślić, że są to wyliczenia medialne i informacje od anonimowych informatorów, których sama Julia Wieniawa nigdy oficjalnie nie potwierdziła, dlatego należy je traktować z pewnym przymrużeniem oka. Drugim ważnym filarem są zarobki z muzyki. Choć rynek muzyczny w Polsce nie zawsze gwarantuje ogromne pieniądze, Julia Wieniawa potrafiła wykorzystać swoją popularność także w tej dziedzinie. Dochody z koncertów, festiwali, sprzedaży biletów oraz odsłuchań w serwisach streamingowych składają się na kolejne setki tysięcy złotych rocznie. Muzyka w jej przypadku nie jest już tylko artystycznym dodatkiem, ale pełnoprawnym źródłem dochodu. Największe pieniądze przynoszą jej jednak kontrakty reklamowe i współpracę z markami. Według wyliczeń portalu Hafi z początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku Julia Wieniawa mogła zarobić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku około trzystu dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów, co przekładało się na około milion sześćset tysięcy złotych. I są to wyłącznie szacunki, które nie obejmują wszystkich jednorazowych kontraktów i długofalowych umów. Jednym z najbardziej medialnych przykładów była kampania świąteczna marki Apart w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Według nieoficjalnych informacji Julia Wieniawa miała zarobić na niej około pół miliona złotych. To tylko jeden kontrakt, a takich współprac w ciągu roku jest znacznie więcej. Aktorka od lat współpracuje z największymi globalnymi markami, co automatycznie przekłada się na bardzo wysokie stawki. Jest ambasadorką L'Oréal Paris i reprezentowała tę markę między innymi podczas paryskiego Tygodnia Mody, co jest ogromnym wyróżnieniem i potwierdzeniem jej międzynarodowego potencjału. Współpracowała również z Samsungiem, Apartem i wieloma innymi globalnymi brandami, które bardzo selektywnie dobierają swoich ambasadorów. Każda taka umowa to nie tylko prestiż, ale przede wszystkim kolejne sześciocyfrowe kwoty. Ogromne znaczenie mają również jej media społecznościowe, a zwłaszcza Instagram. Julia Wieniawa obserwowana jest tam przez około dwa miliony trzysta tysięcy osób, co czyni ją jedną z najpotężniejszych kobiet w polskim internecie. Według danych cytowanych przez portal Onet, Julia za jeden post reklamowy może inkasować nawet sto tysięcy złotych. To poziom, który plasuje ją na pierwszym miejscu wśród kobiet związanych z branżą filmową w Polsce. Przy kilku takich współpracach miesięcznie łatwo policzyć, że mówimy o naprawdę dużych pieniądzach.
Skalę jej sukcesu najlepiej pokazuje wartość marki osobistej. W kategorii film rankingu sto najcenniejszych kobiecych marek osobistych w Polsce najwyżej uplasowała się właśnie Julia Wieniawa-Narkiewicz. Wartość medialna jej marki została oszacowana na dwieście czterdzieści osiem i sześć dziesiątych miliona złotych, a zasięg przekazu przekroczył jeden miliard trzysta milionów kontaktów. Dla porównania jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jej marka osobista była wyceniana na około dwieście osiem milionów złotych. Oznacza to wzrost o ponad czterdzieści milionów złotych w bardzo krótkim czasie, co jasno pokazuje, jak dynamicznie rośnie jej wartość na rynku. Warto jednak zaznaczyć, że nie każdy biznesowy ruch Julii Wieniawy kończył się sukcesem. Swego czasu aktorka uruchomiła własną markę kosmetyczną Juicy Cosmetics, z której ostatecznie się wycofała. Później próbowała swoich sił w branży modowej, tworząc markę odzieżową Lemis. Niestety, krótko po starcie działalności w magazynie firmy wybuchł pożar, co znacząco skomplikowało dalsze funkcjonowanie biznesu. Po tym incydencie Julia Wieniawa zdecydowała się odpuścić ten projekt, a marka do dziś nie wznowiła produkcji. To pokazuje, że nawet przy ogromnych pieniądzach i rozpoznawalności nie każdy projekt kończy się powodzeniem. Mimo tych potknięć Julia Wieniawa pozostaje jedną z najlepiej zarabiających i najbardziej wpływowych kobiet w polskim showbiznesie. Jej dochody są zdywersyfikowane, oparte na kilku stabilnych filarach i regularnie rosną. Warto również wspomnieć, że mimo bardzo wysokich zarobków i intensywnego życia zawodowego, Julia Wieniawa aktywnie wspiera inicjatywy charytatywne i regularnie angażuje się w działania społeczne. Jednym z najbardziej nagłośnionych przykładów jest jej udział w tegorocznym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na aukcję WOŚP aktorka wystawiła wyjątkowe doświadczenie określane jako Nocowanka z Julią Wieniawą. Zwycięzca licytacji zyskuje możliwość spędzenia wspólnego czasu z jedną z największych gwiazd w Polsce w kameralnej, prywatnej atmosferze, z dala od czerwonych dywanów i oficjalnych wydarzeń. Jak sama napisała, w planie jest między innymi kolacja, wspólny maraton filmowy, karaoke, zdrowe przekąski i poranne aeroby. Na chwilę obecną wartość tej aukcji przekracza już osiemdziesiąt tysięcy złotych i cały czas rośnie. Całość zebranych środków trafia oczywiście na wsparcie działań Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ta inicjatywa pokazuje, że mimo ogromnych pieniędzy i stabilnej pozycji finansowej, Julia Wieniawa nie zamyka się wyłącznie w świecie luksusu, ale potrafi wykorzystać swoją pozycję do wspierania ważnych społecznie celów.